Witam was wszystkich, z tej strony Kost3kk. Jak zawsze. Ten odcinek nie będzie miał jakiegoś ogromnego sensu. Po prostu chciałem wam podziękować za te wszystkie wyświetlenia na moim kanale. Ostatnio, w tym miesiącu, w ostatnim 30 dni wbiliście mi 159 wyświetleń. Bardzo wam dziękuję za to, widzowie. Te wszystkie chwile spędzone z wami, te wszystkie wideo, które ja wrzuciłem. Jestem wam po prostu bardzo wdzięczny za te 47 subów. Prawie 50. Dziękuję wam po prostu bardzo, widzowie, że jesteście ze mną cały czas. Że każdy filmik ma po jakieś 20 wyświetleń. Że się rozwijam. No i że jesteście ze mną, że mnie nie zostawiacie. Dziękuję wam bardzo za to, widzowie. Zawsze marzyłem, żeby zostać youtuberem. No jakoś mi to wychodzi, jak sami widzicie. Powolutku, ale się rozwijam. Dziękuję. I do widzenia. Pa, pa.